Co nas teraz oczekuje, Geraldzie?
Śmierć.
No właśnie, bo mamy bossa chyba.
Wkraczamy do Edenu. To, to tam mówiłeś o bossie?
<laughs>
Już się zaczynam trochę bać. Uff. Wszystko w płomieniach.
Wygląda ładnie.
Oj, tutaj leci teraz ta muzyka z menu głównego, ta piękna.
Chociaż nie tak sobie przypominam Eden. Nie wiem jak ty.
Mi się podoba, ale też przypominam sobie nieco inaczej. Ale muzyka z, chor z chórem zawsze przyjemna. Czuję się, jakbym grał w Dragon Age albo w Wiedźmina jeden.
Eden nadal płonie po takim czasie.
To miejsce to grób. Nie dla żywych, ani dla nas.
Grób, nasz grób. Chodźcie, spocznijcie, bracia. Spocznijcie. Nefilim to niemożliwe. Coś ich ożywiło.
Albo ktoś. Stawiam na Lucyfera.
Proste istoty. Wasi bracia i siostry będą żyć z mojej woli. I umierać z mojej woli. Z woli Astarte!
Astarte? Byłaś aniołem. Miałaś strzec Edenu.
Lucyfer wskazał mi drogę. Drogę ucieczki z tego cmentarza. Wy jednak zostaniecie tu pogrzebani pośród zmarłych.
Przynajmniej zginiemy w domu.
Jesteśmy na koniku.
Eden będzie twym grobem.
I upadły anioł nas atakuje.
I epicka muzyka.
Astarte. No, mogę tutaj na koniu mieczem bić, tylko dogonić ją najpierw. Nefilim mieli tutaj wszyscy nie żyć i wygląda na to, że teraz są takie jakby zombie Nefilim. Coś w tym stylu.
Czas podciąć te skrzydła!
Mm.
Łopanie.
Mm. Fajnie. Nasi teraz nas atakują. I naprawdę dużo zabierają. Gdzie ty jesteś?
No. Tutaj.
Muszę pomóc. A tu jesteś. E, tymi małymi może się zajmijmy najpierw.
Hmm. Niebezpieczna.
Lubi być niegrzeczna. Ale naprawdę przyjemna kulisa. <laughs> Z klimacikiem, z muzyką.
No.
Tylko ta Astarte trochę niepotrzebnie za dużo zapierdziela tutaj w kółko.
Auć.
Mogłaby jakąś obraną trasę wziąć sobie. Przecież to jest duża lokacja. Moglibyśmy sobie biegać tutaj po całej, a nie... <laughs> Ale ona nie jest na koniu, to ona po prostu tak szybko biega, nie? No.
Nie to.
Możemy zmienić jak chcesz.
Nie, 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 wracaj tu. Eee.
No. Okej, na chwilę zmieniliśmy rolę.
Nie ten przycisk włączyłem.
Okej, ja idę znowu na konia, bo to się zaczyna robić żałosne.
Mhm.
Wracaj! Znowu. Znowu mnie zestrzeliwują z konia. Przynajmniej dużo już, już zabraliśmy jej.
No. Gdzie ona jest? Ała. Wleciałem.
Wygląda na to, że Lucyfer tutaj przez cały czas robił jakieś pod nosem rady. Sprawiał, że sprzymierzeńcy stawali się silniejsi, zyskiwał nowych sprzymierzeńców. I teraz nagle wszystko naraz my musimy załatwić.
Mhm.
Już nie będziesz siać zepsucia.
Gdzie ona jest? Tam jesteś. Cwaniaczko. Znowu zrzucenie.
Tu twoją zemstę, potworze!
Jeszcze latać potrafi.
Okej.
Ale wydaje mi się, że mogę ją wywrócić, jak będę czasem em, rzucał w nią tym moim, tą moją gwiazdą, moim pociskiem. Albo po prostu jak zrobię coś takiego. Gdzie jesteś? A to!
To jest chyba ten etap, gdzie musimy unikać jej ciosów.
Nie uciekaj!
Bo nie możemy nic obecnie jej zrobić.
No gdzie ty jesteś? Ale moja forma nic mi nie zrobi, nic jej nie zrobiła. <laughs>
No właśnie przed chwilą mówiłem, nie możemy jej teraz zranić.
No powiedziałeś to, jak byłem już w połowie, więc no.
Mhm. Musimy poczekać, aż znowu wejdziemy na nasze rumaki, żeby ją ranić.
No zaraz to nastąpi.
Okej. No jest zdrajcy. <laughs> Nic o tym nie wiem.
Pierwsze słyszę. Za głupoty. <laughs> Słychać tylko klikanie.
<laughs>
I znowu nic nie będziemy mogli jej zrobić.
Mhm. Au, lawa, lawa, ból.
Ognisty deszcz. No nefilimy. Co wy... Co tam u was, y, przyjaciele? Um, help! <laughs> No to się uwzięli ładnie.
<laughs> Okej.
Lepiej uciekaj. No teraz też jestem przez chwilę tylko widzem, drodzy widzowie. Poczekać, aż się zaraz regeneruje. O, to było szybkie.
No. A całkiem fajna walka.
Hmm. Nie mija zbyt szybko.
Nie.
O, dostałem teraz rdzeń Nefilima. Po raz pierwszy.
O no. Po takim czasie.
Hmm. Co to za pioruny? Robi się niebezpiecznie.
Wkurzyła się.
Jakby ona miała powód, żeby się denerwować.
Widzę, że ją tam uderzasz.
Poczekać, aż zatoczy koło. I wtedy zrobić... Zadać jej atak. Jeszcze raz poczekać, aż zatoczy koło i wtedy jeszcze raz zrobić atak. Czekaj, czekaj, czekaj. Wcale nie taki głupi pomysł.
Nawalać!
Przyzywam zmarłych!
Ojej.
Prawie nie żyje.
No jeszcze, jeszcze raz.
O, o.
Zemsta zagnębiła. Nie byłam dość silna.
O nie. Muzyka ucichła.
Nie! Miałam nieść zemstę!
Zemsta?
No trochę się nie udało.
Zrobiłeś z naszych zmarłych swoje zabawki. Już ja ci pokażę zemstę. Przeklęty potworze!
Ja też pragnę jej śmierci, bracie, ale musimy zachować zimną krew. Rada potrzebuje odpowiedzi.
Macie czelność nazywać mnie potworem. A co z krwią na waszych rękach?
Ani słowa więcej, aniele.
Jesteście zwykłymi rzeźnikami, zdrajcami, którzy wytrzebili swoich. W imię czego? Równowagi? <laughs> Żal mi was, jeźdźcy! Znam twoją przeszłość, właśnie.
Już nic by nam nie powiedziała. Poszukamy śladów Lucyfera i jego szachrajstw gdzie indziej.
To było... Ech, Wojno, posłuchaj. To, co mówiła...
Jakkolwiek znała tajemnicę, wolę je usłyszeć od ciebie.
Pewnego dnia o wszystkim ci opowiem.
Pewnego dnia ja również.
Waśń ma jakąś tajemnicę. No to ciekawe.
I mamy. I mamy jej rdzeń.
Astrat. Podoba mi się, że teraz tak jakby nastawienie wojny i waśni się trochę zamieniły. Że podobna sytuacja, jaka była wcześniej, tylko że wcześniej to Waśń kiedyś powiedział, że o już nic nam nie powie i teraz wojna tak samo.
Mhm.
To był tak jakby cytat własnego brata. Przyjemnie to zrobili.
Ukończony Eden główny.
I znowu rozdział, którym był tylko walką.
Ale jakże epicką walką.
To prawda, to prawda. I trwała też trochę dłużej.
No Samael dowie się coraz ciekawej rzeczy.
Możemy go też okłamać. <laughs>
Tak jak się obawialiśmy, Eden jest skażony mrocznymi działaniami Lucyfera.
Nie skończył ze światem umarłych. Wiele jest tam sekretów, które mogłyby mu pomóc osiągnąć cel. A teraz jeszcze inni podążają za nim do Edenu, by go wesprzeć.
Musimy więc zamknąć przejście.
To nie takie proste. Na początek potrzebowałbym czegoś o bezmiernej anielskiej mocy. A jaki anioł nam niby pomoże?
Żaden żywy, ale niebiosa ściągnęły swoją najpotężniejszą broń do walki z Nefilim w Edenie. Może tam, pośród trupów, znaleźlibyśmy odpowiedni relikt.
O tak! Prakamień.
Pra... Co? Przepraszam bardzo?
Prakamień to boska moc w najczystszej postaci. Przynieście go mnie, a może zdołamy zapieczętować przejście Lucyfera.
Czyli wracamy do Edenu. Świetnie.
Dopiero co tam byliśmy.
I będziemy musieli się jeszcze rozprawiać z złymi potworkami.
Bum!
Kach.
Użycie eliksiru plus jeden.
Czujcie się jak u siebie.
Plus, czyli mam sześć eliksirów.
Uważajcie na siebie.
Ja mam pięć maksymalnie.
To będzie sobie arena. A nic nowego się nie blokowało? Nie. <laughs> To spróbujemy tą szesnastą. Coś czuję, że dostaniemy w kość.
<laughs> Będzie po mordach, ale nie dla nich, tylko dla nas.
Mm.
<laughs> Ech, świetnie.
Tylko czterej przeciwnicy. osiem przecinek pięć mnożnik.
Ładnie.
No trochę życia to oni mają.
No, już, już poszło ładnie. A tylko miałem przecież zamieniać <laughs> jeden element na szybko.
No nie do końca poszło zgodnie z zamysłem.
Nie. Ale to nie szkodzi.
Kto chce jeszcze umrzeć? Pokażcie się, demony piekielne.
Oni wszyscy wyglądają tak samo.
Mhm.
<laughs> Przynajmniej dla tak silnego gościa jak Wojna, który wszystkich tutaj niszczy, to po prostu wszyscy są kawałkiem mięsa, który trzeba przeciąć.
Mhm.
Jak przystało na rzeźnika.
I pyk. I giniesz. I zdychasz.
Wszyscy zdechną. Jak ja lubię tutaj przeciachiwać.
Mhm.
W początku myślałem, że się nie przyzwyczai do tej e, perspektywy e, w Darksiders, ale jednak, jednak całkiem fajnie.
No, grałeś też w Diablo.
Chociaż i tak wolę, chociaż i tak wolę perspektywę z e, trzeciej osoby, nie? Jak to było w innych Darksidersach.
No, ale to jest taki, taki spin-off, a zwykle spin-offy mają nowe mechaniki, no, nowy rodzaj rozgryw rozgrywki.
E, co? A czymś, czymś się odróżniają. Dlatego to spin-off, a nie główna część, bo twórcy mogą coś wypróbować. A, a, a fanowie nie mają prawa się wtedy wkurzać, że pozmienialiście wszystko. Jak śmiecie.
Mhm.
Nie kupuję. Wiesz, fanowie lubią narzekać na wszystko.
Mhm.
Ło! Nie w to miejsce!
A co to? Uzbrojoną mchła to już i tak mam na maksa, ale to ale i tak dostaję za to nieco dusz.
A co tam mówiłeś o perspektywie jak z Diablo?
A no, no to jest e, taka sama perspektywa, co nie?
No tak, tylko ym, trochę inaczej się gra, nie? Przez to, że można skakać i są wspinaczki zręcznościowe, to y, właśnie bardziej sprawia, że jest to Darksiders po prostu z inną perspektywą niż na przykład Diablo.
No.
Bo tam po prostu możesz klikać, możesz iść sobie na róg i nic ci się nie stanie, nie? Tutaj musisz być bardziej ostrożny.
Dokładnie. Uhuhu, nawet idzie to wszystko.
Lepiej nie za dużo mówić. <laughs>
<laughs>
Ciekawe, czy anarchia mi się jeszcze naładuje do czasu, gdy pojawią się ostatni bossowie. Ty masz jeszcze, nie?
Pewnie.
To będziesz mógł wykorzystać wtedy.
No mam.
Przynajmniej jeden będzie mógł.
Mordercze.
Narysowałem V jak vendetta. <laughs> um, zauważyłem, że mogę ich teraz też wykańczać, przynajmniej tych małych, jeszcze kiedy mają więcej niż połowę życia. Nie muszę im zabierać więcej niż połowy albo większości.
Ciekawe.
Ciekawe, czy to jakaś umiejętność jakiegoś rdzenia czy coś, z którego nie przeczytałem.
<laughs> A tak losowo sobie dawałeś.
No i tak wszystkie wykorzystuję, nie?
Fajne, że tam można sobie je e, układać jak się, na, jak się nam podoba.
No. Tylko trzeba uważać, żeby, żeby więcej z nich wykorzystać. Trzeba też uważać, na który poziom się je nałoży i który, na, na który symbol.
No, ale później i tak <laughs> wszystkie zwykle nasze rdzenie będą na trzeci poziom ostateczny. Coś czuję.
No. <laughs> Zapewne. To bardziej na początku trzeba uważać, a później się jest O P, bo ma już się wszystko wytrenowane. Dziewiąta fala już.
No, i zobacz, ile mamy punktów.
O, mamo.
Już ponad dziewięć tysięcy.
Wyzwanie dla mocnych.
Czyli nas.
<laughs> To ja, to moje drugie imię. Maciej Moczny. <laughs> Mocny, przepraszam.
Oho. Boss.
I taki zielony ładny jak...
Dwaj! <laughs>
Dwa, dwóch. <laughs> O, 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 to byłeś... A to był twój atak. O, o, już myślałem, że to coś, czego trzeba unikać.
Nie to.
Chcesz, to się możemy zamienić. <laughs>
No, panie, idź mi z tym.
A, policeman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę.
Spadaj w przepaść! Nie da się.
No właśnie, to, to <laughs> wcześniej się udało tak szczęśliwie, że a spada w przepaść, to wszystko w porządku. Nie ma co narzekać.
Coś czuję, że będzie dużo nagród za ten pojedynek. Jeszcze ogar do pomocy.
Oj, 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 oj.
To niedobrze.
Ja bym ci radził po prostu uciekać.
<laughs>
O, jednak, jednak poszło dobrze.
Odratowany.
To jest skill.
Okej, okej. To może teraz użyjesz swojej e, anarchii.
Już użyłem.
O.
<laughs> Tak Geralt nie zobaczył.
Bo ja teraz też mógłbym użyć, ale to trochę już za późno.
osiemnaście tysięcy ponad.
Ale z mnożnikiem już?
No.
Ha. <laughs> Zabawnie.
Jeszcze więcej dusz dla nas.
O, jakiś tam rdzeń widzę, że na maksymalny udało mi się wyskilować. siedem minut. dwadzieścia dwa razem, o nie no. No to ładnie.
Boże, ile nagród.
Nieskończoność.
Uff. Mi się podoba.
Też się cieszę. <laughs> Więcej czasu zajmuje tutaj zbieranie niż samo granie. <laughs> No to teraz będą ładne zakupy.
<laughs> Jeszcze osiągnięcie? Boże, ile rdzeni. Jeszcze fragment zbroi otchłani.
Ja już wszystko odebrałem.
Okej. To tyle.
<laughs>
W końcu.
No.
No, jeszcze trochę ich tutaj pozostało do odblokowania.
Czyli się opłacało, ale i tak dużą większość mamy już odblokowaną.
No. Szaleństwo.
To teraz grube zakupy!
Wow. Nawet trzy zadania zostały wykonane. To ile mamy kasy? trzydzieści dwa tysiące.
Mam to, czego chcecie.
A.
I czterdzieści sześć mamy przewoźnika.
Hej, a gdzie pochwały? Wiecie, jak trudno ukryć coś przed
To chyba sobie wszystkie umiejętności mogę już wykupić.
Nie ma co patrzeć, co kupujemy, po prostu kupujemy.
Cześć, chłopcy. Nawet nie chcę wiedzieć, jak to zdobyliście.
Synergia, ostateczny meteor. Wojna opada na ziemię, zadając obrażenia na dużym obszarze i odrzucając przeciwników. Wymaga pełnego paska synergii. Przytrzymaj krótko V, aby aktywować.
Zawsze mogę
No, wszystkie umiejętności tak oto odblokowałem chyba.
No i wtedy, teraz będziesz miał e, tą samą rzecz, co ja, ten pasek pod gniewem.
O. Widzę, widzę. Kupiłem nawet pociski dla waśni, mimo że nie potrzebuję. <laughs> Bo gram wojną cały czas.
Podobno czeka was niezła zapłata.
<laughs> Ładnie. Jak zagrasz waśnią, to będziesz miał zdolności.
Tak, pohandlujmy.
I koniec kasy. Ale jeszcze nie kupiłem wszystkich rdzeni.
Kilka dusz.
No, jest tutaj kilka nowych rdzeni do włożenia.
No ja mam teraz siedemset mocy. W końcu!
Tak naprawdę teraz e, mam tylko dwa puste miejsca.
Ja mam chyba cztery. Puste miejsca.
A już, już nie mam pustych miejsc, bo po prostu dałem dwie umiejętności, ale niezgodne z rdzeniem, ale to i tak, e, no po prostu premii nie będzie.
Okej. Później można wymienić, jak będą zgodne.
Aha. Jeszcze się z tym pokombinuję.
Wydaje mi się, że każdy osobny, każde osobne udoskonalenie, udoskonalenie u, u wojny daje też inne, inne kombosy trochę.
Mhm. To na tym możemy na dzisiaj zakończyć. Trochę się wzbogaciliśmy, jeśli chodzi o kasę, umiejętności, rdzenie i w ogóle.
No, opłaciło się. I dowiedzieliśmy się o strasznej prawdzie na temat Edenu.
Tak.
No to cześć.
No, a tym razem trochę ten Eden pozwiedzamy bardziej. Do zobaczenia.
Pa, pa.